Witam serdecznie, pastor Jacek Orłowski. Kolejna z takich moich krótkich refleksji. Zawsze jak wracam z Anglii, przyjeżdżam do Polski, to mam takie wrażenie, nie chciałbym nikogo oczywiście obrazić i nie uogólniać, ale jakiejś takiej naszej polskiej nieuprzejmości. Jadę do myjni i oto młody człowiek z wbitymi rękami w kieszeń pyta się mnie, co ma być? Idę do przychodni, pytam się pani w okienku, czy mogę się do laryngologa zarejestrować. Nie ma tu laryngologa, nie widzi pan, jest tablica, trzeba czytać, tu nie ma laryngologa. Myślę sobie, czy to jest jakaś taka nasza polska nieuprzejmość, czy to jest nasza polska mentalność? Czy coś możemy z tym zrobić? Bardzo często też stykam się z tym, że ktoś mówi, a dziadostwo, nie ma sensu, i tak nic nie zmienisz, to w Polsce jeszcze wiele pokoleń musi minąć, aby coś się zmieniło, więc po co się starać? Ale jestem zwolennikiem innej szkoły. Warto się starać, choćby dla swojego otoczenia. Jeżeli ja zacznę być uprzejmy, na drodze, jadąc samochodem, ustępując miejsca, będąc uprzejmy dla pani przy okienku, nawet jeżeli ona nie jest dla mnie uprzejma, to mogę coś zmienić w moim otoczeniu. Czy warto? Myślę, że warto dla siebie samego, bo wtedy moje życie nabiera głębszego sensu, wtedy moje życie staje się bardziej wartościowe. Jeżeli nie odpowiadam tym samym, ale jeżeli staram się być uprzejmy pomimo wszystko, myślę, że to jest dobra postawa, to jest Chrystusowa postawa. O wiele lepsza niż odpowiadanie nieuprzejmością na nieuprzejmość. Czego sobie i wam z serca życzę. Dziękuję za uwagę.